Myślałeś, że go znasz. Ale zdziwisz się, gdy dowiesz się, kim tak naprawdę jest. Największy żydowski przywódca. Żył kiedyś znany żydowski przywódca, który wiele zmienił i wszyscy o nim słyszeliśmy. Ale dzisiaj większość naszego narodu nie wie, kim tak naprawdę był, co mówił i co zrobił. Dzisiaj przeczytamy kilka jego wypowiedzi i kilka historii o nim, by przekonać się, co o nim sądzicie i czy zgadniecie, o kim mowa. Gotowi? Okej. Tak, spróbuję. Gotowy. Po pierwsze, ten przywódca naprawdę troszczył się o chorych. Za jego czasów nie było publicznej służby zdrowia. On był także lekarzem, więc spójrz, co robił. Według pewnego lekarza z tamtych czasów podczas podróży wielki przywódca spotykał wielu chorych ludzi, litował się nad nimi i całkowicie ich uleczał i nigdy nie chciał pieniędzy. Leczył każdego, kto do niego przyszedł i zapewnił opiekę dziesiątkom tysięcy ludzi. Ponadto jego skuteczność jako lekarza była największa w historii. Rambam? Nie, ale dobry strzał. To, co zrobił, było wspaniałe, po prostu wspaniałe. To prawy człowiek. Dawał ludziom wiele od siebie. On miał wielkie serce. To był człowiek pełen łaski, który leczy ludzi i nie chce nic w zamian. To wielki człowiek. Kiedy ten przywódca spotykał ludzi odrzuconych przez społeczeństwo i uważanych za złych, on traktował ich zupełnie inaczej. Zawsze pomagał wyjść z trudnej sytuacji i znaleźć sens życia. Kiedy niektórzy go krytykowali za to, że spędzał zbyt dużo czasu z ludźmi pogardzanymi przez społeczeństwo, mówił: nie potrzebują zdrowi lekarza, lecz ci, którzy się źle mają. Nie przyszedłem bowiem wzywać sprawiedliwych, lecz grzeszników. To sprawiło, że niezliczona rzesza ludzi wyznawała, że on zmienił ich życie. Na przykład skorumpowany przełożony celników oddał połowę majątku biednym po tym, jak spotkał przywódcę i czterokrotnie oddał to, co ukradł. Myślę, że to imponujące, że lider może pozwolić sobie na relacje z takimi ludźmi. Walczył o sprawiedliwość. Tego nie widzi się w dzisiejszym świecie. W naszym pokoleniu potrzebujemy ludzi takich jak on. On jest jak Mesjasz, pomaga tym, którzy borykają się z problemami. Myślę, że jest godny wszelkiej chwały. To jest forma prawości, to sprawa duchowa. On zbliżał ludzi do judaizmu. Brzmi jak świetny przywódca. Ten przywódca podkreślał także wagę szczerości. On pokazał korupcję i hipokryzję przywódców religijnych i politycznych swoich czasów. Obłudnicy, podobni jesteście do grobów pobielanych, które na zewnątrz wyglądają pięknie, ale wewnątrz są pełne trupich kości i wszelakiej nieczystości. Tak i wy na zewnątrz wydajecie się ludziom sprawiedliwi, wewnątrz zaś jesteście pełni obłudy i bezprawia. Musisz być dobry w swoim sercu, ale dzisiaj ludzie są całkowicie zepsuci. Nie sądzę, że ktokolwiek jest w sercu naprawdę dobry. Musisz być dobry w sercu, ale dzisiaj ludzie są całkowicie zepsuci. Nie sądzę, że ktokolwiek jest w sercu naprawdę dobry.
Nawet ortodoksyjni Żydzi nienawidzą siebie nawzajem i my nadal cierpimy z tego powodu. Każdy ma swoje własne ego. Kogo on tu obwinia? Wszystkich. To jest nadal aktualne. To samo myślałem o tym wspaniałym człowieku. Teraz jestem bardzo ciekaw, kim on jest. Ten wielki przywódca miał zupełnie inną koncepcję przywództwa niż większość ludzi. Nauczał, że aby stać się wielkim, trzeba pomagać i wspierać innych, a nie deptać ich. Cytuję: Wiecie, iż książęta narodów nadużywają swej władzy nad nimi, a ich możni rządzą nimi samowolnie. Nie tak ma być między wami, ale ktokolwiek by chciał między wami być wielki, niech będzie sługą waszym. I ktokolwiek by chciał być między wami pierwszy, niech będzie sługą waszym. Jakie piękne cytaty. To są naprawdę piękne cytaty. Ma rację. Osoba depcząca innych nie jest przywódcą. W sensie jak Menachem Begin, który był blisko narodu? Mam małą pewność siebie i myślę, że słabym ludziom trzeba pomagać i podnosić ich. Wtedy będą mogli wzrastać. To jest najbardziej żydowskie i najbardziej doskonałe nauczanie. Nie tylko mówił o byciu przywódcą, który służy, ale także zademonstrował to swoim działaniem. W czasach, gdy goście wchodzili do domu i ich stopy były brudne od kurzu i brudu. I to niewolnicy myli stopy gości, ale kiedyś to się stało. Przywódca był gościem uczty paschalnej i według jednego z pozostałych gości na początku ceremonii przywódca zaskoczył wszystkich, gdy wstał od wieczerzy, złożył szaty, a wziąwszy prześcieradło, przepasał się. Potem nalał wody do misy i począł umywać nogi uczniów i wycierać prześcieradłem, którym był przepasany. Ważną cechą przywództwa jest to, że nie jest pyszny i nie jest arogancki. A on nie jest arogancki i nie jest pyszny. Zaparł się samego siebie, oddał się. Cóż, mogę powiedzieć, on jest jak Mojżesz, który przybył, aby służyć ludziom. Dokładnie z powodu takich czynów oni byli świetnymi przywódcami, o których ludzie nie przestają mówić. Nie miałem okazji zobaczyć człowieka, który robi takie rzeczy. Może, kto wie, go poznam jeszcze, zanim umrę. Fajne by było poznać tą osobę. Chciałabym, by żył tu i teraz. Wygląda na bardzo, bardzo interesującą osobowość i coraz bardziej jestem ciekaw, kto to jest. Słyszałeś już kilka opowieści i cytatów tego przywódcy. Co o nim myślisz? Ma złote serce, naprawdę jest wyjątkową osobą. Myślę, że rozmawiamy tu o wielkim człowieku, z duchowego punktu widzenia nieskazitelny człowiek. Dobry, sprawiedliwy, nie wywyższa się, uniża się najbardziej, jak to jest możliwe. Te cechy świadczą o dużej mądrości i prostym, jasnym myśleniu. Myślę, że potrzeba długiego samodoskonalenia, by osiągnąć taki poziom.
Wygląda na dobrego człowieka, w sumie nie do końca brzmi jak człowiek. Chodzi mi o to, że trudno uwierzyć, że to wszystko są cechy jednej osoby, a jeśli tak, to wielki szacun. To po prostu są cechy Boga, większość ludzi przypisuje je Bogu. Jego miłość do Izraela jest niewyobrażalna. To miłość prawego Żyda, sprawiedliwego Żyda. Ma w sobie ogromną, ogromną miłość do Izraela i wielkie serce. To brzmi jak opis Mesjasza. Kim jest ten facet? Jeśli on żyje dzisiaj, naprawdę podziwiam go. Kto to może być? A teraz czas na wielkie pytanie. Jak myślisz, kto to może być? Myślę, że Rambam. Rambam? Nie. Może Mahatma Gandhi albo ktoś podobny. To nie Sokrates? Może ktoś ze Starego Testamentu. Jeśli dasz mi pierwszą literę, na pewno od razu zgadnę. Nie wiem. Nie mam pojęcia, o kogo chodzi. Nawet nie potrafię zgadnąć, kim on jest. Nie znam ani jednej z tych historii. Brzmi znajomo, myślę, że wiem, o kim mówisz. To jest cytat, jeśli dobrze pamiętam, z Nowego Testamentu. Czy mówisz o Jeszu? Ten człowiek to Jezus, którego większość naszego narodu dziś zna jako Jeszu, ale jego prawdziwe imię to Jeszua. Czy tak wyobrażałeś sobie Jezusa? Nie. Tak. To ma sens, tak. Dlaczego o nim nie pomyślałem? Gdybym dłużej o tym pomyślał, na pewno wpadłby mi do głowy. Tutaj dużo o nim nie mówią, ale z tego, co widzimy w telewizji, filmach, to tak jest opisany jako doskonały człowiek. Jeśli Jezus naprawdę był taki, to on jest większy niż życie i to jest w porządku. Może powinniśmy ponownie przemyśleć, czy nie mamy takiej postawy, że nie chcemy uczyć się od niego niczego. Zdecydowanie nie. Absolutnie nie. Nie mamy czego się uczyć od niego i jego nauk. Kilka minut wcześniej. To jest najbardziej żydowskie, podstawowe i najbardziej doskonałe nauczanie. Zaczekaj chwilę, chwileczkę. Powiedziałeś mi przed chwilą, jeśli pozwolisz, powiedziałeś mi przed chwilą, że pozwolisz mi mówić. Dość. Dobrze. Kilka minut wcześniej. Jego miłość do Izraela jest niewyobrażalna. To miłość prawego Żyda, sprawiedliwego Żyda. W Izraelu żyło 9 naocznych świadków, którzy znali go osobiście, którzy mieszkali z nim przez kilka lat. I którzy są tymi, od których mamy wszystkie jego wypowiedzi i wszystkie historie o tym, co zrobił. W ubiegłym stuleciu wiele tysięcy Żydów, w tym profesorowie, rabinowie, a także ateiści, zaczęło od początku odkrywać, kim jest Jezus, dowiedziało się, co naprawdę robił i mówił na podstawie jego słów. I doszli do zaskakujących wniosków. Oto jeden na przykład.
Dr Joseph Klausner, profesor historii na Uniwersytecie Hebrajskim, badał życie Jezusa i doszedł do wniosku, że on jest najbardziej żydowskim Żydem ze wszystkich, jeszcze bardziej żydowskim niż Hillel. Urodził się jako Żyd, żył jako Żyd, a także został zabity jako Żyd.
ובעצם הוא עצמו אמר שהוא לא בא כדי לייסד דת חדשה, הנה הציטוט שלו.
A on sam powiedział, że nie przybył, aby ustanowić nową religię. Oto dokładny cytat z niego. Nie mniemajcie, że przyszedłem rozwiązać zakon albo proroków.
אל תחשבו שבאתי לבטל את התורה או את הנביאים, לא באתי לבטל כי אם לקיים.
Nie przyszedłem rozwiązać, lecz wypełnić.
פנחס לפיד, היסטוריון יהודי דתי, אמר על ישוע: ישו היה נאמן לתורה לחלוטין, כפי שאני מקווה להיות.
Pinchas Lapid, religijny historyk żydowski, powiedział o Jezusie. Jezus był całkowicie wierny Torze i mam nadzieję, że mogę być tak wierny jak on.
אני סבור כי ישו אפילו היה נאמן יותר לתורה ממני, יהודי דתי.
Jezus był prawdopodobnie bardziej wierny Torze niż ja jako religijny Żyd.
זה נשמע לכם כמו מישהו שבא כדי להקים דת חדשה, או מישהו שהיה נאמן לאלוהי ישראל?
Czy wygląda on na kogoś, kto przybył, aby ustanowić nową religię lub który był całkowicie wierny Bogu Izraela?
האפשרות השנייה, נאמן לאלוהי ישראל, כן.
חלק גדול מהעם שלנו היום מכיר את ישוע כמישהו שגרם לרדיפות או דברים כאלה כלפי העם שלנו.
Druga opcja, wierny Bogu Izraela. Duża część naszego narodu zna Jezusa jako osobę, która przyczyniła się do wielu prześladowań naszego ludu. Ale zgodnie z tym, co czytasz i co on podkreślał,
אבל לאור מה שקראת עכשיו, כל מה שהוא הדגיש, כי הוא נתן דוגמה של אהבה, גם לאויבים אפילו, הוא נתן דוגמה של הקרבה, ואף פעם לא לימד לשנוא אחרים.
nie, nie spowodował prześladowań, bo dał przykład miłości nawet wrogom. Dał przykład poświęcenia i nigdy nie uczył nienawidzić drugiej osoby.
האם את למדת משהו חדש מכל הסיפורים האלה, כל מה שקראת?
Czy te historie i to, co przeczytałaś, nauczyły cię czegoś nowego?
את האמת כן, למדתי על יהושע דברים לא כמו שאותי, לי אמרו ולי סיפרו וזה.
Szczerze mówiąc tak, to, czego dowiedziałam się o Jezusie, różni się od tego, co wcześniej mi mówiono.
פקחו לי עיניים באיזשהו שלב.
Moje oczy otworzyły się w pewnym momencie i zrozumiałam, że powinnam sama wszystko sprawdzić i nie oceniać na podstawie tego, co mówią inni.
לא לשפוט אנשים על מה שהם מספרים, אלא פשוט לבדוק בעצמך.
Ponad 500 000 Żydów sprawdziło, kim jest Jezus i doszli do wniosku, który całkowicie zmienił ich życie. Jak? Zobacz część drugą, portal Medabrim.
את רוצה לשמוע על ההישג הכי גדול של ישוע?
Czy chcesz usłyszeć o największym osiągnięciu Jezusa?
אוקיי.
Okej.
אז בעצם כדי להבין את זה צריכים לחזור לבראשית.
Aby to zrozumieć, musimy wrócić do Księgi Rodzaju.